Dzień dobry, kolejny tydzień, kolejne nagranie, kolejne zmagania w transportowym raju. Ja już w zasadzie mam fajrant. Poniedziałek zaczął się bardzo szybko. O 4:40 już wjeżdżałem na firmę na rozładunek. Moment rozładowany, pojechałem się załadować. Też dosyć szybko to poszło. I tak, w Antwerpii załadowali i jestem już za Hanowerem. Jakoś tak. Umęczony okrutnie. Właśnie robię sobie kolację, obiad, kolację, coś takiego. Pierogi od mamusi, najlepsze są. No i co? Wszystko szło dobrze, póki nie popełniłem jednego fuck-upa. Kurczę, z tego wszystkiego fajny ładunek udało się znaleźć, ale nie spojrzałem, kiedy jest data rozładunku. I cholera, jest na środę. Dzisiaj jest poniedziałek. Trasa to jakieś 600 parę kilometrów, także no, jak mnie jutro łaskawie nie zdejmą, nie pójdą mi na rękę, no to uznam, że ten ładunek wcale nie był taki dobry, jak się wydawał. Ale mam nadzieję, że to nie będzie nic strasznego, jakieś pierdoły na paletach, waga 8,5 tony. Żywię szczerą nadzieję, że jutro jednak to zdejmę. I kurde, nie wiem, jakie plany jeszcze będą. Jutro o 8 będzie wszystko się rozstrzygać. Roboty nie ma i nie widać, żeby ruszała. Ale tak, albo wracam do domu, albo jadę na Zagłębie i tam może uda się załadować na Włochy właśnie. No i to tyle z planów. I wiecie, co mówię o planowaniu. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego wyjdzie. Bo patrzyłem, coś jutro porobić, ciężko. Nie wiem co. Nie wiem, co się dzieje. Ale na razie nie jest zbyt kolorowo. Jutro wszystko będę wiedział, jutro wszystko się rozstrzygnie. Bo tak, jeżeli nie będę miał z powrotem wyjazdu na zachód, no to będę chciał pojechać na te Włochy. Jeżeli będzie gotowy już towar na wyjazd, no to będę chciał wrócić do domu, choć te ze 2 dni posiedzieć i z powrotem na Niemcy. I wtedy tam szybki przerzucik i z powrotem wracam, bo to już majówka będzie, także w maju to tak do 9 chyba jakoś tak. To takie jeżdżenie raczej nie za ciekawe będzie. Ale zobaczymy. Dobra, przewracam ja pierogi, bo zaraz mi się zjarają i w ogóle żarcia nie będę miał. Zobaczymy, co się jutro będzie działo. W tak zwanym międzyczasie, słuchajcie, malutkie ogłoszenie parafialne. Dla tych, którzy szukają pracy jako kierowca. Mój znajomy prosił mnie, żeby coś takiego nagrać, powiedzieć.
Dokupuje nowe auta, jeździ się na Mercedesach. Nie pytajcie mnie w komentarzach o szczegóły, bo ich po prostu nie znam. Nie bardzo się interesowałem, ale pracują jego ludzie naprawdę już po 10 lat i nikt tam nie narzeka. Także jak chcecie, to numer się wyświetla, dzwońcie tam, powołujcie się, że ode mnie. <laughs> Nic to oczywiście nie da, ale mimo wszystko. Zobaczymy, jaki będzie odzew właśnie z kanału. Także jak ktoś szuka pracy, jest z okolic Trójmiasta, choć w obecnych czasach chyba to nie jest żaden jakiś specjalnie wielki problem, żeby tam dojechać, dogadać się jakoś. Tak jak mówię, chcecie szczegółów, dzwońcie, pytajcie. No i co? Mojego kanału oczywiście nie zapominajcie subskrybować, łapę w górę, tak jak w każdym odcinku proszę. Oglądajcie dalej, bo na koniec nagrania, słuchajcie, będzie weekend. A w weekend się naprawdę działo. Fajny parking trafiłem, fajnych ludzi, także zostańcie do końca, oglądajcie. No i jak chcecie do pracy, to oczywiście dzwońcie tutaj do kadrowego <laughs> i może coś z tego wyjdzie. No i wtorek, kurczę, zaczął się bardzo pozytywnie. Zdjęli dzień wcześniej. Elegancko, teraz ten bajzel posprzątać, wymyślić, co robić dalej. Bo prawdopodobnie wracam do domu. Nie uda mi się dostać na Zagłębie, więc trzeba niestety, ale chyba pomału się ewakuować z tego dzikiego zachodu. Najważniejsze, że dzisiaj zdjęli. Kurczę, fajnie. Dzień wcześniej, a już myślałem, że taki błąd zrobiłem, że będę tego żałował, ale nie. Elegancko, super firma, to mi się podoba, to się chwali. No, posprzątane i oczywiście plany się zmieniły. A co? Nie wracam jednak do domu, bo załadunek dopiero byłby na czwartek. No troszkę głupio tutaj tak się kręcić, szczególnie jak nie ma ładunków i nie da się zapewnić sobie jakiejś uczciwej, stabilnej pracy. Ale na razie jest w planach Italia. Zobaczymy, bo tutaj to zimno jest, kurczę, wiatr wieje, może gdzieś we Włoszech ta wiosna się podziała. Kurde, jak mnie łokieć boli. Dobra, w każdym razie jadę najpierw na Zagłębie, a później stamtąd, przynajmniej taki jest plan, ładować się na Włochy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tych moich planów. Na razie miałem wracać do domu, ale co? No nie, no kurczę, wrócę teraz, nie ma z czym za bardzo wyjeżdżać. Tutaj zaraz ta majówka. To wiecie, czym to się skończy, że człowiek, kurczę, miesiąc czasu będzie siedział, albo jakieś gówna robił, albo po prostu bez roboty jakiejś konkretnej. No a zarabiać kasiorę trzeba.
Dobra, maszyna odpalona. Spadam z firmy, tutaj naprawdę fajnie, szybko, sprawnie poszło i o dzień wcześniej. To teraz jadę trochę postać, poczekać na następny załadunek, jakieś zakupy zrobię. No i zobaczymy. Kurczę, fajnie było, żeby te Włochy jednak wyszły. Na razie czekam na zlecenie, czy coś z tego będzie. Się okaże. Jak nie, to dopiero z ręką w nocniku zostanę. <laughs> Ale to nic. Jakoś będzie, coś na pewno się wymyśli, tak żeby za mocno nie stać i jakieś tam jednak pieniądzory zarabiać. Lecę. No, skoro plany są tak zacne, podróż też nie będzie należała do najkrótszych, że fajna traska, taką jak lubię, to trzeba było i bestię dokarmić nieco. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio, kurczę, w ogóle za granicą tankowałem. Jakoś zawsze udawało mi się na swoim paliwie obrobić. A tutaj już trzeba było 300 literków dotankować. Niech posmakuje trochę niemieckiego diesla bestia.
Za 100 metrów skręć w lewo.
Tak, skręć w lewo. Dzisiaj czasu mam, dlatego dzisiaj dotankowuję, bo kurczę, jutro może się okazać, że tak nie za bardzo będę miał czas.
Skręć w lewo.
A dziś na spokojnie. No nic, dobra, wydostać się. Kurde, te stacje wiecznie na takich kurwa zadupiach są, że katastrofa. No ale dobra. Bestia dokarmiona. Zaraz się wydostanę na autostradę.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Jadę na parking, bo niestety załadunek dopiero jutro na Zagłębie, a pojutrze na Italię. No, załadunek poszedł elegancko. Kurczę. Dobrze, nic nie anulowali, nic nie odwołali, bo dopiero w ciemnej dupie bym był. Ale wiosny nie widać. Mam nadzieję, że we Włoszech będzie. No tutaj to na razie
Po 800 metrach skręć w prawo, A14.
deszcz. Grad nawet pada. No i ogólnie jak wstałem, to było 2,5 stopnia ciepła tylko. Także chłodnowato. No i dobra, wydostać się z tego miasteczka na autostradę. I dzisiaj po południu rozładunek, jutro z rana załadunek. Mam nadzieję, że wszystko będzie szło tak jak do tej pory. Kurczę, jak idzie, ja pierniczę, się zaczynam bać, żeby równowagi w przyrodzie nie było. A już wiecie, zwiedzanie Zagłębia w godzinach szczytu do najprzyjemniejszych może nie należy. No ale muszę dojechać dzisiaj na miejsce Załadunku. Tam podobno jest parking przed samiutką firmą.
Po 400 metrach.
Więc sobie na spokojnie tam do jutra przekoczuję.
Lekko w prawo.
Jutro gdzieś tak 7:30 już powinienem coś tam ładować. Z tych informacji, które dostałem, to będą jakieś skrzynie, podobno cztery elementy jakieś. Także zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Czekaj, dobrze skręcam?
Lekko w prawo.
Chyba dobrze. Kurczę, po mieście jeżdżąc to człowiek tylko i wyłącznie na nawigacji polega. Znaków raczej... Znaki niewiele mi mówią, na razie jadę w kierunku centrum. I to może być najciekawsze. No ale zakazu na razie nie ma. No i tak od świateł do świateł się człowiek szarpie. O cholera, jednak źle pojechałem. A może dobrze? Źle czy dobrze? Trochę źle, trochę dobrze. Dobra, <laughs> muszę skupić się na drodze. No dobra, <laughs> udało się dojechać. Choć łatwe, proste i przyjemne to nie było. No i po jeździe po mieście dochodzę do wniosku, że nie ma idealnych nawigacji. Miałem włączonego tego TomToma, zgubił mnie się, musiałem dwa razy objechać dookoła. Pod wiaduktem się zgubił, nie w tą drogę mnie skierował. Mapy Google dobrze kierowały, a TomTom niestety coś poszło nie tak. No, <laughs> tak jak mówię, koło 17 godziny w centrum sobie kółeczka robić? Można, nie? Jak ktoś lubi sporty ekstremalne. No ale dobra. Jestem na miejscu, parking pod firmą jest. Także czekamy do jutra. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że załadunek pójdzie szybko, sprawnie i skutecznie. No i że w Italii wiosna będzie. Idę się tu rozejrzę dookoła. Co my tutaj mamy dostępnego, jakąś łazienkę czy cokolwiek. Kolejny dzionek w transportowym raju. Czwartek, 18 kwietnia. Ja czekam, aż ktoś tu się po mnie zgłosi. Jest, która jest? Po siódmej delikatnie już. Także jeszcze ze 20 minut, 30 i ktoś tam pewnie po mnie przyjdzie. Słuchajcie, wczoraj miałem trochę czasu, poczytałem artykuł, w którym była mowa o wzmożonych kontrolach właśnie na Dzikim Zachodzie. No i ja takie doświadczyłem. Trafiłem na łapankę w Niemczech, no nie nagrałem oczywiście tego. Trzeba było przejechać przez parking, każda ciężarówka przez parking. Kurczę, na tym parkingu cuda na kiju były powystawiane. Wagi, jakiś bus do kontroli, kupę radiowozów. No, grubo szło tam. Oczywiście paru ludzi też <laughs> widziałem, że kontrolowali, w tym Lorę. No słuchajcie, ja nie twierdzę, że tych kontroli nie powinno być, bo jest jeszcze grono przedsiębiorców, grono ludzi, którzy no grubo przeginają pałę.
No i ja nie jestem w stanie walczyć z tak nieuczciwą konkurencją, ale z drugiej strony, słuchajcie, najpierw to chyba trzeba by zadbać o bezpieczeństwo, szczególnie na parkingach. Ja zjeżdżając na pauzę, no chciałbym się czuć komfortowo i nie myśleć o tym, że z rana mogę się obudzić albo bez towaru, albo bez paliwa, albo z pociętymi plandekami. Zamiast takie łapanki w dzień urządzać, takie akcje, które typowo zmasowane na kierowców, nastawione w większości tylko i wyłącznie chyba na właśnie pisanie mandatów, a dla kierowcy zawsze coś się wypisze, zawsze coś się znajdzie, <laughs> jak to się mówi, nie ma bez winy, za coś kwit zawsze można wypisać. I to jest najprostsze, co może być <laughs> do robienia do budżetu, nie? No ale tak jak mówię, kurczę, no warto może by było w nocy po parkingach pojeździć tymi radiowozami tych ludzi, którzy, no tam był naprawdę tabun władzy. Myślę, że spokojnie całą autostradę by obstawili w nocy, po każdym parkingu mogliby sobie pokrążyć i chociaż wrażenie porobić. Już nie o pilnowaniu mówię, no ale chociaż te wrażenie, że ktoś tam jednak się kręci, ktoś tego pilnuje. No niestety, czasy mamy jakie mamy. No i tak jest moim zdaniem już dużo lepiej. Może nie we Francji, we Włoszech, bo tam to katastrofa. Zresztą niedawno dzwonił do mnie widz, gdzie też mu ukradli paliwo. We Włoszech, we Francji, sorry, we Francji. No grubo, nie? Grubo. Już w Niemczech jest w miarę tam moim zdaniem spokojnie, ale jeszcze nie tak, jak być powinno. No dobra, a wy trafiliście na tą łapankę? Ktoś z was trafił na kontrolę tą wzmożoną? Bo to było chyba, czekajcie, 14, 15, 16, 17, jakoś tak. Wiem, że do 17, czyli wczoraj, była ta taka jaka już wzmożona kontrola na wszystkich autostradach. Także dajcie znać w komentarzach, czy komuś się udało <laughs> na to trafić. No ja trafiłem, na szczęście, bez problemu, u mnie ośka w górze, także na wagę nie ma co mnie brać. Tacha nie skontrolowali. A przypomniałem sobie też <laughs> parę wydruków. Nie są to jakieś wielce ogromne przekroczenia, no ale wiadomo, brak miejsca na parkingu, no musisz jechać dalej, przecież nie staniesz na środku autostrady. Sami to znacie. Dobra, ale czasy mamy, jakie mamy. Zawód wybrał każdy sobie sam, nikt do tego nie zmuszał. Ja tam mimo wszystko lubię to, co robię. Dzisiaj patrzcie, słoneczko fajne świeci, już musiałem zasłonkę zasłonić, żeby nie przebijało tutaj.
Także dzionek szykuje się bardzo fajny. Mam nadzieję, że ta współpraca, która tutaj następuje, jakoś się fajnie potoczy. No zobaczymy, co z tego będzie. Jestem pełen nadziei, że będzie dobrze. Bo po weekendzie, powiem wam, walcząc o te ładunki, walcząc o te stawki, kurde, już miałem serdecznie dość tego transportu, tego szarpania się. No, miałem chwilę zwątpienia, ale już mi przeszło. Także dla mnie to 2-3 dni <laughs> takiej modnej, ale depresji i przechodzi. Teraz chciałem wracać do domu, no nie wyszło. To też jest takie, kurczę, wiecie, jak już człowiek nastawia się, że dobra, jadę do domu, a później zmiana planów, no to tak cholera troszkę na psychę działa, nie? No ale co zrobisz? Trzeba kasiorę zarabiać, a w dodatku, tak jak mówiłem, ja jak teraz wrócę, no to wyjadę dopiero chyba gdzieś 9 maja, może nawet później. Także no 2, może i więcej tygodni będę spokojnie w domu siedział, a mam sporo roboty, sporo zaległości, także może uda się cokolwiek nadrobić. Chciałem remont jakiś w domu zrobić, dafikiem się trochę zająć. Przyszła mi polerka, także może spolerujemy kabinkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby pogoda dopisywała, no wiadomo, polerowanie to raczej nie w słońcu, nie? Ale mam nadzieję, że trafi się taki dzień, gdzie można będzie spokojnie tą kabinę wyszorować, wygładzić, tak żeby to ładnie wyglądało. Miałem też fajny, kurczę, projekt tutaj na zasłonki, ale niestety firma, w której zamawiałem do tego elementy, no dała ciała po całości. Fakturę wysłali od razu, ja ją opłaciłem, a towaru nie dostałem. Ot i co? Nie wiem jak tam, na maile nie odpisują. Zobaczymy, jak z telefonami będzie. Katastrofa, takie czasy. No ale co poradzisz? Zobaczymy, z tym też trzeba będzie powalczyć. Nic, dobra, może ja jakieś śniadanko delikatne zjem. Mam tu obrane rzodkiewki. I czekam, aż ktoś tam się po mnie zgłosi. Dzionek szykuje się zacny. No i jedziemy, jedziemy, piątek. Kurczę, wiosny nie ma. Patrzcie, śnieg sobie leży. Akurat w Austrii jestem. Na Brennero. No mam nadzieję, że we Włoszech będzie lepiej, bo na razie Kurczę, śnieg tutaj w nocy padał normalnie. No, krajobrazy fajne, nie ma co. Taka ta trasa zawsze była całkiem fajna i przyjemna, no żeby nie ten ruch jeszcze, bo naprawdę bardzo dużo ciężarówek jedzie. A ja granicę przekraczałem dosłownie 10 minut po piątej, także zaraz będę już po włoskiej stronie, bo jest przed siódmą. Ale wiosny nie ma. No dobra, szukamy jej dalej we Włoszech. No dobra, po rozładunku. No miejsce na weekend może nie będzie jakieś ekstra fantastyczne, ale też nie będzie chyba bardzo złe. Kurczę, miałem nadzieję dzisiaj jeszcze coś załadować, no ale już za późno dojechałem, ten rozładunek też chwilkę zajął. No nie, zresztą nie było co się dziwić. Trochę do rozładunku było, chłopaki dawali sobie radę jakoś. No i zobaczymy, co się będzie działo w sobotę i w niedzielę. Cholera, to jakieś lotnisko jest, czy co? Samoloty latają. Mam nadzieję, że spokojnie chociaż będzie, bo coś na pewno wymyślę, żeby jednak nie siedzieć 2 dni w aucie. Wziąłem również załadunek już na poniedziałek, ale nie dostałem jeszcze zlecenia. Zresztą nie ma co się dziwić, bo około 15 dopiero ten ładunek wziąłem. No i zlecenie będzie pewnie w poniedziałek dopiero po 8. A jak wiadomo, albo i niektórym nie wiadomo, jak nie ma zlecenia, to się lepiej dupy nie ruszać, bo można tylko zbędnie kilometrów naklepać i nic z tego nie wyjdzie. No dobra, ja byłem już pod prysznicem, wykąpany. Zaraz walę się na wyro, bo już coś po 17 jest. Także nic ja tutaj dzisiaj nie wymyślę mądrego, szczególnie w piątek po południu, to po coś tam się ruszyć, na autostradzie już zaczyna się ciasno robić. Dobra, zobaczymy, co dobrego na Netflixie dają. Rozmawiałem przed chwilą z kierowcą, widzę też rower wyciągnął. Da się stąd wyjść, da się stąd wyjechać, po mieście sobie pojeździć. Super, weekend na pewno nie będzie zmarnowany, szczególnie w taką pogodę. Elegancko. Aha, i kurczę, jeszcze nie mówiłem. Jak wrócę, to czekają już na mnie nowe plandeki, także udało się wywalczyć z tą ubezpieczalnią. No oczywiście nie sam, ale udało się. Będą nowe plandeki na naczepie. Kurczę. <laughs> Ale się będę wkurzał, jak mnie pierwszy raz potnął. A to, że potnął, to prawie pewne. W końcu po dzikim zachodzie się jeździ. Dobra, trzeba się troszkę poruszać. Wyjechałem po mieście pojeździć. Nie ma za bardzo co zwiedzać, ale choć trochę świeżego powietrza zaczerpnąć. A słuchajcie, tak fajny parking trafiłem. No, będzie wesoło, będzie na pewno fajnie. Zresztą patrzcie sami.
Kochaj
No nieźle gościu zasuwa, nie? <laughs> Fajnie. Dobrze, że tacy ludzie się trafiają, bo naprawdę milej i przyjemniej spędza się czas. Ja sobie pozwiedzam jeszcze troszkę to miasteczko. Pojadę do sklepu jakiegoś. Na jutro zostanie mi czyszczenie auta, zrobienie porządku na naczepie, bo bajzel tam panuje okrutny. Ale na razie jest co robić, na razie nie ma co tu się wygłupiać. Jutro też jest dzień, a jutro będzie dzień gospodarczy. A mówię, fajnie, że gościu kurwa trafił się na tej gitarze, grał. Spróbowaliśmy na moim piecyku, bo gitary jakoś nie wziąłem ze sobą, ale piecyk cały czas w szafce woziłem. On ma 20-letni głośnik i powiem wam, że gra nieco lepiej, na pewno nieco głośniej. A najważniejsze, że gościu umie to robić. No i sami widzicie, i harmonijka, i kurczę gitara, no spoko. <laughs> Tacy ludzie zawsze przynoszą trochę radości w tym smutnym jak <laughs> zawodzie. No a więc tak, moje drogie panie, moi mili panowie, pomaleńku kończymy to nagranie. Ja za chwilę pójdę jeszcze do tego kierowcy, który tak fajnie gra i śpiewa, bo nie dosyć, że ma niesamowity talent muzyczny, no to jeszcze bardzo fajne historie do opowiedzenia. Szczególnie interesuje mnie jego praca w Stanach Zjednoczonych, bo tak jak mówiłem, no chcę też tam pojechać, zobaczyć jak chociaż tam jest. No kurczę, emigrować to nie chcę, ale chciałbym zobaczyć jak wyglądają te Stany, co ludzie w tym widzą. Czy to autentycznie jest amerykański sen, czy tak już niekoniecznie. Ale tak czy siak chciałbym to zobaczyć. Jutro jeszcze, mam nadzieję, pogoda dopisze, to pojadę sobie na jakiś rower. Pojeżdżę trochę, bo tu zwiedzania to raczej nie ma. Nie, no nie ma po prostu czego zwiedzać, ale poruszać stare kości trzeba. No i co? Przypominam również o pracy, która czeka u mojego znajomego, także jak chcecie znać więcej szczegółów, po prostu dzwońcie do kadrowego, umawiajcie się, rozmawiajcie, może coś z tego wyjdzie. Ja na razie odpoczywam, weekend naprawdę bardzo fajny się szykuje. No dzisiaj już jest koniec soboty, jeszcze jutro jest dzień, czyli niedziela.
I mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza niż sobota. <laughs> Pogoda na razie dopisuje. Zresztą jak widać, aż słońce w oczy razi. Trochę ciepło w kabinie się zaczyna robić. Ale piękne Włochy. W końcu wiosnę wytropiłem, nie? Dobra, ja mam nadzieję, że w poniedziałek przyjdzie szybko zlecenie, bo czas najwyższy wracać do domu. No kurczę, już mi się nie chce, ja już bym do domu chciał. No ale taki zawód, taki fach. Nikt mnie do tego nie zmuszał, sam chciałem. Dobra, słuchajcie, nie zapominajcie subskrybować, nie zapominajcie łapka w górę. I do następnego. Trzymajcie się, cześć!